Cześć, dziś płyniemy do Włoch. <laughs>
No płyniemy. Mamy nadzieję, że będzie tak spokojna woda, jak jest teraz rano. Płyniemy o 22, mamy chwilę czasu, ale chcemy się zorganizować, zrobić serwis. I największą zagadką jest to, że kupiłem, kurde, w Albanii to jest tyle much, że szok, że kupiłem pokład, bilet jako na pokładzie, sądząc, że będziemy mogli spać, a po ostatnim filmie, jak ktoś nie oglądał, to tutaj wyskoczy karta nade mną. Mieliśmy dużo sygnałów takich, że zamknął drzwi i nie będzie dostępu do groszka. Jakie mamy pomysły?
No, jak się jest w gorącej wodzie kąpanym i od razu się tak szybko kupuje bilet, to teraz to wiesz, no ale to bez przesady nie ma co oszczędzać.
Chodzi o cenę.
Będziemy mieli noc z głowy i potem w dzień będziemy odsypiać.
Czteroosobowa kajuta, 100 euro więcej, 450 zł powiedzmy. I nie wiem, czy dokoptują dwie osoby, czy nie dokoptują. I no zobaczymy. Albo jest opcja taka, że będziemy próbować dać komuś, żeby nas stamtąd nie wyganiał, jakiś prezent, albo będziemy może jakiś last minute na kajutę, a jak nie, to spanie na pokładzie nawet, bo tam siedzenie chyba kosztuje na dwie osoby 70 euro
Jak nie śpisz z czterema osobami, to śpisz z kilkudziestoma albo nie wiem ile tam osób wchodzi.
na krzesło. Będzie dobrze, to nie jest koniec świata, jesteśmy w cywilizowanej części świata, więc powinno być wszystko okej.
Tak, Albania jest najbardziej cywilizowana. Albania, piękny kraj, w którym jesteśmy czwarty raz. Już się doliczyliśmy. Bardzo lubimy Albanię, lubimy tutaj wracać. Ale żeby polubić Albanię, trzeba zaakceptować jeden fakt. Taką największą wadę Albanii, którą jest to, że u góry są przepiękne widoki, wszędzie góry, morze, są jeziora piękne, rzeki, wąwozy, kaniony. Dużo jest zabytków, ale to wszystko jest u góry, a na dole jest jeden wielki syf. To jest właśnie ta wada, trzeba się z tym pogodzić i to zaakceptować, bo to jest nie do posprzątania. To by człowiek cały wyjazd musiał siedzieć i sprzątać. Także trzeba to zaakceptować i po prostu jakoś, no bardziej się skupiać na tym, co na górze.
Am I a crazy person, maniac? 'Cause I just wanna jump right in with you. And I don't care about the consequences. I think you know
Ostatnie przygotowania przed promem. Myjemy się, bo tam, gdzie mieszkaliśmy poza miastem, się kurzyło. Było się bardzo kurzyło. Ja zostałam w środku, bo dodaję relacje na Instagrama. Słońce już zaszło, nie ma co siedzieć na dworze.
Byłem w biurze operatora, z którym mamy płynąć, zapytać się, co to ten dek.
I powiedzieli ci to, co ja ci powiedziałam.
No i wkurzyły mnie laski, w ogóle otwarte biuro jest od 17:40, ale internet im działa do 18:40. No po prostu gorzej w jakimś urzędzie. Więc o 18:40, za godzinę, której nie będziemy tu tracić, jedziemy gdzieś na miasto z powrotem. Przyjdziemy zapytać, ile będzie kosztowała kabina, bo ona nie wie. A ja mówię, ale tak zazwyczaj to ludzie płacą 50 euro, 100 euro, ona nie wie. No to pierwszy dzień w pracy. No i kurde, nie można spać.
Może nigdy nie płynęła promem.
Dlaczego nie płynęła promem?
No skąd ma wiedzieć, jak nie płynęła? Ona tylko tutaj pracuje.
No ale ona daje ceny.
A młoda była?
Tak.
No wiesz, że teraz jak młodzi, oni pracują, ale nic nie wiedzą.
No ale nie jestem pocieszony, bo...
A co ja mam powiedzieć?
Nie.
Ty mnie to władowałeś, będę miała nockę z głowy, a jeszcze jak będzie bujało.
Ja się pytam właśnie, co to znaczy ten dek dla nich, a mogę się podzielić wszędzie, gdziekolwiek chcę. Ja mówię, no to ja chcę w samochodzie, ale w samochodzie akurat nie mogę. No to jak mówię wszędzie? No nie wszędzie.
Ale poczekaj, jak ona była taka niedoinformowana, to może ona nie wie, że można. Może jest szansa.
No zobaczymy. Jeszcze wjedziemy, jak te biurwy nie uda się minąć, jeszcze zapytam, ile kosztuje, tak dla pewności. Ale to jest w ogóle dziwne, znaczy dziwne, mnie to nie dziwi, kapitalizm, więc chyba im się bardziej opłaca sprzedać kabinę. Tak sobie jeszcze myślę, że może w razie jakiejś ewakuacji, chociaż tego nie planuję dzisiaj robić, wtedy jest to zrobione od razu, wszyscy wiadomo gdzie są i do łódek tych ewakuacyjnych i uciekamy, a jak będziemy w samochodzie spać, to może ktoś o nas zapomnieć, bo to taka też może być historia. No.
No to chyba powinno być na swoją odpowiedzialność. Mam jakieś ubezpieczenie w tym bilecie?
W bilecie nie, ale mamy Planetę Młodych. A może w bilecie też jest, w sumie nie patrzyłem. Tak czy siak, to jeszcze się wyjaśni, my sami nie wiemy, jak to też będzie wyglądało. Ja nie chcę spać w kabinie, trzeba będzie tak wejść, sprawdzić pluskwy, wziąć jakieś rzeczy, no bo to przecież tak się, no to jest uciążliwe dla vanlifersa.
To znaczy dla nas jest uciążliwe, dlatego jesteśmy kampermaniakami, bo my się nienawidzimy pakować. To jest w ogóle najgorsze, co może być, się pakować. Tutaj mamy wszystko ze sobą i przepakowywanie tego, nocowanie gdzieś indziej, to jest masakra.
Znaczy ja bym to rozwinął jeszcze w ten sposób, że ja to muszę wszystko nosić, co Aldona weźmie, dlatego nie lubię. No jak?
Nieprawda.
A co mi potrzeba?
Przecież cały czas chodzę z siatką.
Z siatką, no ale na jedną noc my weźmiemy tyle rzeczy tam, że wszystko się przyda.
I jeszcze ty mi dokładasz do tej siatki. Bo wiecie, mam taką płócienną taką.
Bo nie będzie można do samochodu pójść, więc się wszystko przyda, więc weźmiemy na zaś.
No ale w sumie to jest noc, to tak, jeść raczej chyba w nocy nie będziemy.
No. No zobaczymy, dobra. Jedziemy na miasto.
Nie, Polska.
Jest nawet dyszka polska.
Damian.
Kot waży 5 kg, my robimy zakupy na prom, a ten rower jest polski i tutaj sprzedawca zna Polaków. O, widzicie. A magnesy, jakbyście chcieli wiedzieć, są po 2 euro, czyli 200 leków.
Powróciliśmy o 18:40, całkiem inna pani. Już jest miła, już wszystko można dogadać, bo jej włączyli internet. <laughs> Ja myślałem, że u nas trochę...
<laughs> Może była zła, bo była na detoksie internetowym.
A może tak. Ja myślałem, że u nas komunizm wpłynął tak na różne instancje urzędu, że jest tak, a nie inaczej, ale to jest na całym świecie. I pani mi doradziła za 20 euro, czyli tyle przewidywałem, żeby dać komuś, żeby <laughs> móc w groszku spać. Oczywiście nie chcę się z nimi walczyć, ale 20 euro mamy kabinę i to kabinę z oknem i 4 łóżka, ale będą tylko dwie osoby, nie będzie nikogo więcej. Dobrze, ładnie załatwiłem.
Co my z tym zrobimy? <laughs> No. A ładna była chociaż pani?
Więc już wtedy... Jak się bawić, to się bawić. Brwi ogolić, kreski wstawić.
A, taka pani.
Nie no, ale młoda. Ale całkiem inna. 18:40 po prostu uśmiechnięta.
Może ale poczekaj, to była ta sama pani co wtedy?
Tak, tak.
Aha.
Aż jestem zdziwiony.
Myślałam, że doszło do jakiejś zmiany, wymiany.
Nie, nie, nie.
Przyszła na drugą zmianę jakaś inna.
Więc płyniemy w kajucie, aby tylko nie było pluskiew.
Jesteśmy przed wszystkimi. <laughs>
Ale się na nas patrzą, uwielbiam takie momenty. No wpuścili nas tak. Tu nam kazali jechać.
Tak? No bo to jest jakiś czeski film, każdy... Ktoś tu zagląda?
Pokazuję, że nagrywasz. Nie ma co nagrywać.
Nie możemy nagrywać. Ojejku, jaka szkoda. A tutaj jest ten statek, ja wam na story źle powiedziałam, bo on się nazywa Afmarina, a ten drugi jest, tam jest napisane Limassol, tak jakby, nie wiem, na Cypr płynął, ale nasz jest ten.
Jak się okazuje, że jak kapitan pozwoli, to można spać w swoim domku. No ale już 20 euro zapłaciliśmy, nie będziemy się... Byliśmy zwiedzać na górze jest taras, teraz jeszcze się przejedziemy windą. Czujemy się trochę tak jak Janusz i Grażyna na wakacjach.
Zobaczcie, ile to jest pięter.
9.
No my nie płynęliśmy czymś takim, dlatego
No tej, na wyspy kiedyś brytyjskie.
zwiedzamy. Zaczynamy room toura po naszej kabinie na statku.
Mamy 4 miejsca, drabiny, ale będziemy używać tylko dwóch, podobno, tak?
Na łóżek dwóch, ale...
Na pewno to uzgodniłeś, że tu nikt nie przyjdzie.
Te Aldona śpi na dole, ja na górze. Zobaczymy, jak wytrzymałe łóżka są.
Ale nie, jak ja śpię na dole, to ty śpisz po drugiej stronie.
Na górze?
Tak, bo ja nie śpię pod tobą.
Dlaczego?
Bo nie.
Że to masz torby przerwać. Kocyk do obleczenia, do tego ręczniczek, ale najważniejsze to trzeba sprawdzić.
Czy są pluskwy?
Bo już nawet nie chodzi o sam fakt tego, że...
Co ty chcesz, to ci pomogę.
O, jakieś czarne. Co to jest? Nie, to jest brudne.
To jest kurz.
No miejmy nadzieję, że... Bo chodzi o to, że potem będzie ciężko z kampera to wywabić, będzie trzeba dużo robić.
A Daniel jeszcze w ogóle zamówił, <laughs> teraz wam pokażę najlepsze. To jest hit. Daniel zamówił pokój z oknem. Zobaczcie teraz nasz widok z okna. Tadam.
O, ale lipa. Ja nie widziałem. No dobra, coś tam będzie widać. Grunt, że można sobie okienko otworzyć? Nie, nie można otworzyć. No dobra. Jak za 20 euro to nie jest źle. Tu mamy szafę.
Zapamiętajcie, jak chcecie mieć lepszy widok z okna, to nie bierzcie 214. Tutaj jest w ogóle najbliżej baru. No ale w sumie cieszymy się, że to nie będzie noc z głowy i ja zaraz się naćpię tych tureckich tabletek, odpowiednik polskiego Aviomarinu.
Nie wiem, czy ci zostanie, bo ja jestem pierwszy w kolejce.
Tak, żeby... Poczekaj, mamy tego dużo.
Tak?
Kupiłem całe opakowanie.
To nie koniec, bo jeszcze... O patrz, jak ja normalnie... Ubikacja, to jest więcej miejsca jak w kamperze. I co, normalnie woda? Kurde, woda leci.
Jezu, czekaj, wiadomo ile mają.
A tutaj jest prysznic. Ej, nie ma tragedii.
A ciepła ta woda jest?
Który? Dobra, spłuczka jak w samolocie, czyli właśnie poleciało coś do portu. Tak?
No, nagrzewa cieplutka jest. No, elegancko.
Także tak wygląda nasza kajuta.
Boże, coś mam czarnego.
Jeszcze może zaraz chwilę
I ty mnie tak nagrywasz?
zwiedzimy statek. Mursena, jesteś jakby na statku. Jesteśmy majtkami, pierwszy raz śpimy w kajucie.
Jakbym dokładała do pieca. Przemyślałam to. I po co mi widok, jak płyniemy 22... Która?
Wypływamy, 8 rano wypływamy.
I 8 rano mamy przypłynąć. Jak na wschód słońca, to i tak sobie wyjdę na pokład.
Luksusowo i tak jest.
Nie, i tak jest spoko, bo to chodzi o to, żeby nie zerwać nocy i jutro gdzieś tam już dalej jechać albo coś tam ogarniać.
Przecież prycze są takie więzienne.
To znaczy mi się tutaj nie mieści głowa.
Mi też.
Tutaj to podobnie jak w groszku.
Ale jest więcej miejsca. Zdecydowanie. Oprócz rzeczy pod prysznic, bo to wiedzieliśmy, że będziemy mogli tutaj na pokładzie wziąć prysznic, mamy najważniejsze rzeczy, które są potrzebne na promie. To jest Emedur, czyli ten lek, który braliśmy, znacie z Cypru. <laughs>
Firma, która to produkuje, nam powinna jakieś tantiemy zapłacić, bo go tak rozreklamowaliśmy. Ludzie teraz to w Polsce na dyskotekach chcą kupować.
Ale wystarczy wam polski Aviomarin albo coś w tym stylu na chorobę lokomocyjną i na Daniela to działa, na mnie nie. Jak buja mocno, na mnie nic nie działa. A druga sprawa to są zatyczki do uszu. Też się przydają, chociaż no zobaczymy, jak tutaj będzie. My zwykle spaliśmy w kamperze w środku i słyszeliśmy te silniki, bo gdzieś tam zawsze te samochody stoją blisko silników, a tu w kabinie no zobaczymy, jak będzie. Teraz troszeczkę słychać takie rzębolenie, ale zobaczymy, jak odpalą.
Jak zaczynaliśmy nagrywać na YouTubie, to zawsze mówiliśmy, że śpimy w zatyczkach i za każdym razem, jak my to powiedzieliśmy, to był komentarz: nie mówcie o tym publicznie, bo was obrabują. I tak naprawdę to teraz dopiero po tylu latach podróży tak naprawdę jakiś niepokój czujemy, bo jedziemy do Włoch, o których dużo słyszeliśmy negatywnych rzeczy. No i w ogóle zachód Europy to jest taki, że no, jest się czego bardziej bać niż nawet jadąc do Indii. No, w Indiach to tygrys nas mógł zjeść albo lampart. A tu nas będą na pewno na nas się czaić, może będą chcieli nas obrabować. Znaczy, nie chcemy tego też przyciągać, o tym myśleć, ale może tak być. Ale we Włoszech w zatyczkach nie będziemy spać. Jedynie na promie.
Powiedzcie o tym <laughs> wszystkim emigrantom i złodziejom we Włoszech i całej mafii.
Ja to chyba to
To wszystko jest wina naszych znajomych, bo no praktycznie co druga osoba, która była we Włoszech, była w jakiś tam sposób okradziona.
poszkodowane.
Albo no, w jakiś tam sposób poszkodowana.
I to nie chodzi nawet o kampera, to chodzi nawet o kieszonkowców, tak?
Tak, tak, bo tutaj absolutnie nie chodzi o kamperowców, karawaningowców, chociaż oni też. Tylko osoby, które podróżowały samolotem. Także no, każdy coś tam miał. Znaczy, no nie każdy, tak co druga osoba średnio.
A teraz już tak z perspektywy bardziej doświadczonych podróżników, to od nowa uczymy się, tego też nie powinienem mówić, ale od nowa uczymy się wszystkich zabezpieczeń, pamiętaniu o tym, żeby włączać alarm, żeby zamykać, żeby tamto robić, żeby wszystko było tak jak zgodnie z procedurą antykradzieżową. No i trzeba będzie o tym pamiętać przez najbliższe kilka miesięcy.
I obudziły nas Włochy rano. Ładne miasteczko to Bari. Ej, powiem tak, nie wiem, czy to jest to, że ten statek jest wyprodukowany w latach 90., a nie 70., jak ten ostatni z Cypru. Ale się spało tak komfortowo, jesteśmy wyspani, wypoczęci.
Nie używaliśmy ani zatyczek, ani tego tureckiego aviomarinu.
I czas zacząć włoską przygodę. Właśnie wystawiają rampę, jeszcze nie można wejść. Wszystko jest zamknięte, nie można wejść w ogóle. Tam komunikat, czekamy na komunikat, że nam pozwoli do groszka dojść.
W ogóle pani nas obudziła rano komunikatem, tak nam się dobrze spało.
I mniej, bo tak, było opóźnienie, wypłynęliśmy koło 23 i mieliśmy być tutaj na 8, a jest godzina, dochodzi 8 za 5 i jesteśmy.
I mimo opóźnienia jesteśmy na czas.
No. Elegancko. I miasteczko ładne.
Jesteśmy w Bari i rezygnujemy ze zwiedzania tego miasta. Dlatego, że po pierwsze wali tutaj z bukiem, tak śmierdzi. A po drugie, tak wczytując się w atrakcję tego Bari, to taka dziura się wydaje, że tutaj nic nie ma. Ludzie tam się zachwycają architekturą, ale po zdjęciach no nie jest to nic takiego wow. Włochy są wcale nie takie małe i dosyć dużo jest do zobaczenia, także stwierdziliśmy, że gdzieś pojedziemy sobie poza miasto i tam się ogarniemy, gdzie najpierw, co najpierw. Cały czas zastanawiamy się nad Rzymem, ale Daniel jest bardziej na nie, ja bardziej na tak. A z drugiej strony, no też nie do końca mam ochotę pchać się do takiego dużego miasta. I chyba tak najbardziej będziemy cisnąć na obcas. W stronę obcasa.
Ruszyliśmy na pierwsze...
Nie ma słońca, ty nagrywasz.
Nie ma słońca, zobacz, jak jest pięknie. Ruszyliśmy na pierwsze podboje Włoch, będziemy szukać karty.
Buongiorno.
Buongiorno, a buongiorno się mówi. Hello.
<laughs> I ludzie nam odpowiadają.
Nie wiem czego. <laughs> No jakby się w Polsce chodziło, mówiła dzień dobry, no to jakby się szczeli. Będziemy szukać karty, bo i tak czy prędzej czy później nam się pakiety skończą, będziemy potrzebować więcej internetu, ale na razie te miasteczka robią wrażenie.
No poczekaj, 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 bo ja już nagrywałam wcześniej, że nie zwiedzamy Bari, bo śmierdzi, <laughs> nie widzimy tam jakiejś atrakcji, jedziemy stąd.
Ładnie jest? Że? No tak, ma to jakieś takie następne, no zobaczcie, taka alejka, jedna z.
Tak, ale są bardzo urokliwe, są marmury i ładnie to wygląda.
Na bogato.
To znaczy w sensie takim, że jak jest marmur na dole, nie taka kostka, to tak jest jasno, tak?
Urokliwie.
Stoimy w takim miejscu. Tutaj są budynki, ale tutaj jest już na dziko, tak jak lubimy. A wybraliśmy to miejsce. A tu w ogóle pozdrawiamy młodszego brata Groszka, też z Polski. Wybraliśmy to miejsce, bo niby jesteśmy zmęczeni, ale nie.
Tak, wyspaliśmy się na promie, ale tak się nie do końca czujemy.
No bo w hałasie się nie śpi dobrze. Ty mówisz, że cię usypia, to tak usypia, że cię męczy.
No mnie tak fajnie wybujało, ale tak przyjemnie, nie tak jak na Cyprze. Było nieprzyjemne. A teraz było naprawdę okej, ale no nie wiem, a bez zatyczek spałam, więc mi jakoś nie przeszkadzał ten hałas.
Plan mamy na to, żeby robić plan.
Jaki plan? My jeździmy bez planu.
Zwiedzania Włoch. No bez planu, ale coś trzeba zaplanować.
Dobra, chodź robić plan.
A jak już stoimy w miejscu, to jest dobry moment, żeby nakleić flagę. Ale zanim nakleimy flagę, zobaczcie, jak w ogóle już coraz mniej nam zaczyna brakować, znaczy brakować, coraz więcej jest pustych pól. Zanim nakleimy właściwą flagę państwa, do którego teraz dojechaliśmy, to jeszcze kwestia wyjaśnienia. Od teraz na naszym sklepie flagi są wzbogacone o dwie dodatkowe flagi Anglii i Walii. O, ja zaraz zepsuję. To się wytnie. A chodzi o to, że rozmawiając na targach Caravan Salon 2024 z ekipą W4 Wilki, wyjaśnili nam oni, że powinniśmy mieć te dwie flagi dodatkowo, bo mamy już inne wchodzące w skład Wielkiej Brytanii. I rzeczywiście do nas kilka razy ktoś pisał, bo dodawaliśmy Szkocję na pewno, Wyspy i chyba Jersey dodawaliśmy, ktoś chciał. I teraz ostatecznie jeszcze jest Walia i Anglia, bo to jest cały skład Wielkiej Brytanii. Dziękujemy ekipie W4 Wilki za tą konstruktywną rozmowę, bo rzeczywiście oni bardziej byli w Anglii, bardziej znają te rejony, my byliśmy tylko w Anglii, więc dzisiaj nakleimy jeszcze przed Włochami Anglię. Ale swoją drogą musimy pojechać do Walii, bo ich flaga jest piękna, przepiękna. Taki smok jeszcze na zielonym tle. No, trzeba to zrobić.
No i teraz Italiano na naszym Groszetto.
Italiano na Groszetto. Beautiful.
Historyczny moment. Ja czekałam na to długo. 30 lat, <laughs> tak, żeby tu trafić.
Całe życie. I niezmiennie, jak chcecie oznaczyć swojego kampera, motocykl, komputer. Na lodówce wiem, że ludzie też sobie kleili. To flagi dostępne są w naszym sklepie. Za 59 zł niezmiennie. A jakość, tak jak widzicie, dwie nowe doklejone, ale te wszystkie reszta ich nie przyklejaliśmy. A długo jeżdżą. Tym optymistycznym, włoskim akcentem kończymy.
I wracamy do naszego Groszetto.
Trzymajcie się, hej.